Cześć, Piotr Stasiak.
Marcin Kucharski.
Krzysiek Kowal. Witamy w kolejnym odcinku Akademii Hattrick. W dzisiejszym odcinku pokażemy...
Jak przyjmować piłkę z powietrza?
Zapraszamy.
Zapraszam. Jeśli nie subskrybujesz jeszcze naszego kanału, możesz zrobić to teraz.
Pamiętaj o dzwoneczku, żeby otrzymywać informacje o wszystkich najnowszych filmikach.
Przede wszystkim pamiętamy przy odbiorze klatką, aby rozluźnić pięści, nie zaciskać ich. Wtedy rozluźnia nam się klatka piersiowa i gasimy piłkę na klatce. W przypadku, gdy chcemy odegrać do kolegi, to wtedy zaciskamy pięści i napinamy mięśnie. W przypadku tak samo przyjęcia na kolano, troszeczkę cofamy to kolano w momencie odbioru piłki i tak samo robimy ze stopą. Teraz pokażemy parę błędów przy przyjmowaniu piłki, których nie powinno się robić na boisku. Przede wszystkim nie powinniśmy pozwolić piłce, aby się ona odbiła. Musimy zawsze dobiegać do piłki. A na koniec dla wszystkich Was mały bonus, czyli jak prawidłowo wyrzucać piłkę z autu. Zaraz to pokażemy.
Dziękujemy wszystkim za obejrzenie kolejnego odcinka w naszym wykonaniu. Jak widać po Piotrze, łatwo nie było.
Ale żyjemy, najważniejsze.
Współczuję, współczuję wszystkim grubasom z niskich lig łódzkich, bo jak widzicie, ja jestem gruby i masakra.
Oczywiście bardzo dziękujemy za różnego rodzaju komentarze, prosimy o podsyłanie ich więcej i sugestii, co w kolejnych odcinkach chcielibyście zobaczyć w naszym wykonaniu.
Dzięki i zapraszamy do kolejnych odcinków.
Zapraszamy.
Zapraszamy.